Kurde, się uświniłem.
Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie.
Tłuszcz.
Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek. Nie odchodzi w mnie takie frajerstwo, tylko jest frajerem, to niech się utka i siedzi jako frajer, a nie k***a ty. Bo mnie interesuje, że on jest frajerem. Co mnie to interesuje, ty? K***a, człowieku, to jest jego życie, jego na dupa mi to k***a ta gościu.
Pierwsza minuta filmiku. 40 sekunda.
Ale tak tacy ludzie, człowieku, wiesz, w nich. Ja bym tego ludźmi nie nazywał, bo to się nie potrafi zachować nawet.
Play my.
Chłop, żeby zaimponować koledze, nie wiem, ilu nastoletniemu, a robi z siebie frajera, no to rozumiesz, k***a, gościu. Rozumiesz, jakie czasy teraz masz, że kretyni robią takie rzeczy, człowieku,
Aż mi się przypomniał challenge z ugryzieniem a propos zaimponowania koledze.
dla jaj, rozumiesz?
A to dla jaj.
To już naprawdę, no niżej te świnie nie mogą upaść. Nie da się już niżej upaść.
Czy zrobię kiedyś stream w stylu Mammona?
Człowieku, przecież 90% przygłupów się za pół szluga by b***ało, człowieku.
To znaczy w jakim stylu?
Nie daliby im szluga i by się b***ali od razu, bo by nie wytrzymali.
<laughs> Jezu.
Tego ja się jak śmieję z tych przychlastów, człowieku.
Ja tak nie potrafię.
Człowieku, jakby mi kolega powiedział, że się rozmawiał dla żartu, to już nie rozmawiał z takim kolegą nigdy więcej, gościu. Jeżeli miałby chłop takie wartości i zasady wyznawał, to ja bym z takim chłopem nawet nie rozmawiał. A wy to notorycznie lubicie dla żartu sobie. No, ja, psychicznie chorzy ludzie. Społeczeństwo kretynów, kurwa. Nie ma tu twojego taty, gościu. Nie ma tu twojego taty. Zapewniam cię, nie ma tu twojego taty. To pilne, zrozum to. Nie ma tu twojego taty. Tak więc nikt ci dziecko nie będzie pozwalał na takie odzywki tutaj. Zapamiętaj to.
Let's go B, let's go B.
Śmieć wysnajpił.
Znowu déjà vu mam. Déjà vu, déjà vu. Nie wiem.
Nie da się grać. No i ten jet widzisz, też jest kurwa. No. I mu napieram to po prostu, bo mnie to nie interesuje, że on patrzy się w monitor i to nie jest wallhack. Mnie to nie interesuje. To jest k***a cheating.
Let's push A together. Console.
I tyle.
You need to duck backside.
No wysnajpił chłop, no. Już specjalnie coś sprawdziłem przed chwilką dwa razy, no nie? To jest niemożliwe. Śmieć. No ci oni są tacy głupi, k***a, człowieku, że ich bez problemu da się k***a, od razu odkryć. Dlatego szkoda, że nie ma k***a, tutaj HLTV, bo te k***a by dostawali perma od razu, rozumiesz za to. A tak oni musieliby sprawdzić im te konto, k***a. I patrz, i zaraz jet, pa. O, to nie ma.
Dalej mnie interesuje, co się stało, że jakby te szoty nie są oglądane jak był O, przepraszam. U Mammona na kanale. Przecież Bukas miał zostać przygarnięty przez Mammona na swój kanał YouTube i robi wszystko. A trzeba oglądać gdzieś indziej, bo nie ma tam. Coś z Bukasem stało.
A może sprawdzisz jednak ten dekalog teraz, skoro po stronie zapominasz?
Czekaj, kanał Mammon. Nie, może nie trzeba, nie trzeba może.
Zobacz, że dwa przykazanie zakazuje czcić obrazy i tworzyć posągi świętych i tym podobne.
Sprawdzę po streamie, będzie sprawdzone.
Zobacz Google Księga Wyjścia rozdział 20 albo we własnym Piśmie Świętym, jeśli je posiadasz w domu.
Po streamie
Pilne.
posiadam w trzech różnych egzemplarzach. Czekaj, Mammon kanał na YouTube, czekaj. To jest zero chyba jest. Jak się dostać na kanał Mammona? Mammon YouTube kanał oficjalny. Jest. Jezu, pierwsze co jak wpiszesz, to męczą go. 2 miesiące temu ostatni odcinek dodał Bukas. Czemu przestał sobie to wrzucać? Ja jestem coś tam podziało, bo zniknął z neta Bukas całkiem. Sortuj od najnowszych. Nie wiem, coś z Bukasem podziało.
Nice.
Widzu, a możesz... Nie, nie, dobra.
No i ładnie.
To możesz na czacie wysłać, żebym ci nie naciągał oczywiście, bo nie chcę. Możesz link mi wysłać na czacie do tego dekalogu, czy do tego, co tam mówisz.
No ciężko się gra, jak śmieć w przeciwnej drużynie korzysta z tego jak z wallhacka, rozumiesz, kurwa.
I punkt, w który mam spojrzeć.
Dla mnie 90% tych ludzi jest kurwa baranami p***nymi, bo cheaterów banują, cheaterów reportują.
Ale coś chyba gorszy. Z kiedy to jest? Bo chyba coś gorszy dzień był, czy coś. Zdenerwowany bardzo.
Ale jak jego kolega już cheatuje, patrząc w ekran, streamu snajpują, to już dla nich nie jest cheating, dlatego są głupi ludzie, którzy nie mają, stary, nie są nauczeni tego, co jest dobro, co jest zło, żeby rozróżnić, rozumiesz? Weryfikacja na tydzień, won stąd. Ja nie będę się z wami tu, gościu, pierdolić. Mi się nie chce, gościu. Nie jestem twoim ojcem albo twoją matką, żebym cię wychowywał. Jak woleli chlać zamiast to robić, to jest nie mój k***a problem.
Kurwa.
Gościu, musisz to zrozumieć. Nie będę cię wychowywał.
Wait, wait, wait for
Dlatego powiedziałem, że niektórym to powinni testy robić, zanim w ogóle się zdecydują, bo później k***a, jeszcze gorszych ludzi k***a, od siebie tworzą tacy k***a, ludzie.
Spike.
Co jest z tym streamem dzisiaj?
Bo jak ktoś jest k***a, głupi i nie umie sobie poradzić, nie umie myśleć, tylko jedynym jego celem w życiu jest wyzywanie ludzi k***a, przez internet, to myślisz, co nauczy takie dziecko, taki głąb? Tego samego. Taki nauczy tego samego swoje dziecko. I się użerasz później, człowieku, z takim. Takich ludzi powinni od razu w takie towarzystwo, oni powinni ze sobą żyć.
Nie mogę, no. Kurwa.
Powinni mieć swoje, nie wiem, wyspy, nazwijmy to jak chcemy i powinni ze sobą się tam użerać.
Powtarzam jeszcze raz. Tych filmów się nie analizuje. Tylko się ogląda. I tyle.
Przecież to jest stary tydzień i ci ludzie by ze sobą nie wytrzymali.
Nie analizujesz tego.
Don't resist.
Ci ludzie by nie wytrzymali ze sobą. Moment byłby spokój, k***a. Moment, k***a, zaraz by tam był jakiś rządzący i spokój by był. Tam by nikt już nie wyskakiwał. I by se żyli na swojej wyspie, ze sobą i p***ane. A normalni ludzie ze sobą.
Last player standing.
Stary.
Spike down A.
Bo to jest niepodobne, że ja siedzę, gram w komputer, staram się dać ci uśmiech, a wchodzi jakiś psychicznie gówniarz przez swojego ojca lub matkę, bo to się znikąd nie wzięło, to musiał ojciec albo matka po prostu
Byłby test. Byłby test robiony, czy zasługujesz na przebywanie na wyspie Mamona.
mózg temu dzieciakowi i ty się użerasz z tym dzieciakiem. I ten dzieciak nie wie nawet, że robi źle. Rozumiesz? To są pokrzywdzeni ludzie przez los. Stary, oni nawet nie są świadomi tego, że są głupi i że nie powinni tak robić. To jest przykre.
Jest.
No odklejka, dosłownie twoja odklejka, bo chyba ci mówię, że ktoś, kto nie powinien być dopuszczony do ludzi, jest wśród ludzi. I ty mówisz, że to jest odklejka. Ale ty od razu byś z nimi pierwszy. Ty byś 3 minuty z nimi nie wytrzymał. Przecież oni by cię tam... A, już nieważne. Tak psychicznie jechali, gościu. Ty za słaby łeb masz na takie coś. Bo ty przystajesz na taką głupotę. Masz słaby mózg, słaby łeb, słaby, jesteś podatny na takie rzeczy.
A mi to nie pasuje i mówię o tym otwarcie, bo potrafię powiedzieć. Bo nie ma na mnie wpływu koleżka obok. Ja mu nie dalam.
Scared.
Ale ty widocznie masz jakiś interes w tym.
Doko flash.
Żeby słuchać bardziej głupiego koleżki niż ty sam. Nice bait. I to jest mądry gościu. Pamiętacie, jak czasem mówię komuś, żeby se strzelił? Strzel, strzel, strzel. To właśnie takie coś jest. I gość wtedy go szuka. Wiesz, a ja mam free kill. No nie wiem, stary, koledzy ich wychowali. Telefon, internet, oglądanie baranów, co kopią drzwi, spadają im na głowę, wiesz. Oni się na takich ludziach wychowują. A ty się później jako normalny człowiek musisz użerać takim czymś.
The instant.
I nie możesz nic z tym zrobić.
And so go here.
Znaczy możesz zrobić, ale to by się niedobrze skończyło do takiego głąba, rozumiesz? I nie chcesz pewnych rzeczy robić po prostu.
Nie wiem, panowie, ja mam wrażenie, że coraz gorzej jest, coś się dzieje. Serio. Takiego jeszcze odcinka nie oglądałem. Nie wiem. To już zaczyna za mocne trochę być.
Aha. I Joru tak samo wie. Na respie był, bo byłem tutaj, to na respa poszedł. No, ale Jet obsrana, że bana dostanie, bo okazało się, że snajpi, to wyszedł z gry. I tak będę mu i tak dostanie tego bana.
Careful.
Run, run.
Close right, close right, on right, on right!
Close left, close left. Not like this, Sova. Not like this.
Go, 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 TP, TP.
Mówiłem, nawet wiedzą, gdzie idziemy. Trudno, stary, nie da się nic zrobić na takich głąbów.
Last player standing.
Oh my god, if I land that shit.
Proszę o to link do dekalogu w Biblii. Zobacz sobie, jak się różni i że Kościół katolicki usunął dwa przykazanie, a 10 rozdzielił na dwa, żeby ilość 10 się zgadzała.
Jezus, spojrzę na to i zakończmy ten temat. Dekalog, Biblia, Deon P. To nie jest jakiś link grab, IP grabber? Czekaj, co to jest za strona deon.pl? Czekaj, sprawdzę to na drugim monitorze.
Deon.pl, co to jest? Portal społecznościowo-informacyjny Deon. Przybliżamy Kościół światu i świat Kościołowi.
Prawda jest taka, że Mammon po prostu mówi prawdę głośno, a wszyscy ludzie nagle kurwa zdziwieni, że potrafi powiedzieć prawdę, a nie pierdolić głupoty i przytakiwać hejterami.
Dobra. Pokaż.
Jebać tych lamusów, co wyzywają Mammona. A ty jeszcze nakręcasz hejt na Mammona.
Nie nakręcam. Tak, masz w pełni rację, więc zgadzam się. Co mówisz, żebym przeczytał? Zobacz, jak się różni i że Kościół katolicki... Ale to muszę mieć oryginał. Bo to jest co? Mam porównać? Aha, to jest z 20. A zwykły dekalog? Nie z jakiejś strony. Nie będziesz miał cudzych bogów. Jeszcze na co chciałeś, żebym zwrócił uwagę? Czekaj. Zobacz, jak się różni i że Kościół katolicki usunął drugie przykazanie, a dziesiąte rozdzielił na dwa, żeby ilość 10 się zgadzała. Pierwsze przykazanie. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Księga Tysiąclecia. Wtedy mówił Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan Twój Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. No. Drugie. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby ani jego obrazu. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył. A, czekaj. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ... Nie wiem, stary. Kurwa, nie mam pojęcia. No może się i różni, ale co z tym? Jakby... Mnie to i tak zwisa i powiewa, przyznam. Nie chcę oczywiście obrażać niczyich uczuć religijnych, ale najlepszym dekalogiem jest zdrowy rozsądek, przyznam, i bycie w miarę okej człowiekiem.
And help me shooting, we want that.
I bardziej tego się stosuje. Co tam jest ktoś, kto napisał, czy nie napisał, czy stworzył, to...
Ale bym tej kurwie mamońskiej powietrze z kółek pospuszczał, a ten dekalog każdy ma w piździe, przestań Tora oglądać i spiskowe teorie z zieloną poświatą UFO ludzie SA teraz A S A S A S A S A.
If you wouldn't like play for lineup, not for win, okay. Yeah, okay, yeah, you play for loot.
<laughs> Nie no, słuchaj, no.
I know, I understand. Bye.
No może i są tam jakieś różnice pomiędzy tym, co jest faktycznie, ale no co z tego, jakby no...
Tak grasz Valoranta, żeby się schować i przegrać. Ja rozumiem. Będzie mi chłop mówił.
Chambera, Chamber był miły, grał ze mną? Nie wiem. Nie chce mi się już nic robić. Mam dosyć, wiesz?
A Chamberowi zreportował? Powiedział, że ten gość jest mądry. Jak to?
Bye. And if white and help me shoot.
Bo przegapiłem chwilkę.
Oh my god, if I land that shit.
Unlucky.
If white and help me shooting, I think we won that.
Say wallahi.
If you wouldn't like play for lineup.
Yeah.
But Habibi, that's how you play Valorant. You play for lineups. Like,
Not for win, okay, sorry bro.
you don't peek, you don't.
Yeah, okay, yeah, you play for lose. I know, I understand. Bye. I understand. Tak grasz Valoranta, żeby się schować i przegrać. Ja rozumiem. Będzie mi chłop mówił. Czy Chamber był miły, grał ze mną? Nie wiem. Nie chce mi się już nic robić. Mam dosyć, wiesz? Czy mam dosyć wszystkiego, kurde. Nie wiem, im bardziej chcesz coś wygrać, tym bardziej ci ludzie będą to, nie wiem, komplikować. To jest tak mental ludzi. Tak samo udaje ci się w życiu, to one wieku próbują ci k***a, kłody pod nogi rzucać, zamiast swoje życie zmienić na lepsze.
To zależy chyba, w jakim środowisku się obracasz.
Surowy Gorza, dziękuję ci bardzo za 19 miesięcy. Dzięki, dzięki, dzięki. Nie wiem, ja ich nie widzę. Ja mam powyłączone większość tych głąbów z czatu, co piszą. Oni nierozumni są. Oni nie rozumieją tego, że ja sobie po prostu... Zresztą nieważne. Po prostu jak odpalisz sobie poza modem, a ten, to nie widzisz tego, no nie? Możesz sobie pooznaczać to bardzo fajnie. Ja nie wiedziałem o tym wcześniej. Mają tak wszyscy streamerzy, dlatego tych głąbów nie widzą, dlatego nie odpowiadają wszystkim, bo mają to powłączane, żeby tych jebanych nie czytać.
Ale nie, czekaj, o czym on mówił? Że co mają powyłączyć?
Nie jestem samotny, mordeczko, wiesz. Ja tak często to żartuję dużo z takich rzeczy, wiesz. No mordo, łatwo jest teraz znaleźć dziewczynę, tylko wiesz, no człowiek chciałby coś fajnego, dlatego tak się nie gorączkuje, nie łasi się na pierwszą lepszą, no nie?
O, to moda. No. Ta.
Może ciebie, ale to nie znaczy, że innych ziomeczków, wiesz. Ja rozumiem, że ty, nie wiem, ty znalazłeś chłopaka, no ja nie szukam chłopaka, ja gustuję w kobietach, ziomuś, wiesz? Ale nie ma problemu. Jak lubisz, to jest twoja sprawa. Ja wolę, wiesz, jednak kobitki, mordko.
Oj, wiedział, że tu jestem.
No nie, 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 nie. Nie, dobra, nie analizuję się, tylko się oglądam.
Co mi mama ugotowała na obiad? Nie wiem, co mi mama na obiad ugotowała twoja. Skąd mam wiedzieć? Ale mogę ci powiedzieć, co mi do jedzenia mama przywiozła, nie wiem, 3 dni temu, 4 dni temu. To mogę ci powiedzieć, bo była u mnie mama w odwiedziny na chwilkę i przywiozła mi trochę jedzenia i to ci
Dobra. Starczy. Starczy. Do końca? Nie no, dooglądamy to. Kiedyś tam.
El Pepe. El Pepe.